Hej widzowie, dzisiaj jedziemy na Pyrkon. Chodźcie ze mną. Jesteśmy już na miejscu. Czas teraz zwiedzać.
Tego?
A przeciwnika bonusem będzie to dobiera sobie jedną kartę na początku swojej tury. I od tego momentu zawsze będziecie sobie jedną kartę dociągać do startu. I możemy tutaj zrobić dokładnie te same czynności, czyli jedną kartę wziąć tutaj i wystawić coś, jeżeli mamy na to odpowiednie wartości. I mogę na przykład wystawić dwa? Nie. Tylko jedno. Tylko jedno. Na razie masz jedno. Dobra. Czyli tak razie. No i to samo. Nic więcej się nie da zrobić. Wracamy do nas. Teraz początek naszej tury wygląda tak, że wszystkie karty, które mamy tak obrócone, przywracamy.
Zobaczcie, jakie są ładne puzzle. Tutaj jest syrenka.
Co jest?
Tutaj jest syrenka ta Arielka. E, tutaj jest mi, Miki i Mini. Jeszcze tutaj, ale to jest, i tutaj jest Miki Mini. Mm. Lew. Pinokio.
Super! Powoli, nie? Aska, bo to nie jest... To jest trzydzieści ton! Dziurę w podłodze zrobi. Powoli.
Mogą być trochę ciężkie. Nie wchodzę w karty.
Robię zdjęcie z tym potworem.
Anastazja, koniec zabawy na dziś?
Co? Tak.
Tak?
Tak.
Zakupiłaś sobie coś?
Tak.
A powiesz co?
Książka.
O czym?
O jednorożcu.
Będziesz czytać?
Tak, i ona się zmieni w dziewczynkę.
To ja mam pomysł. Jak przeczytasz książkę, to nagramy o tym filmik. Co ty na to? Na to?
Okej.